Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Łabiak. Jestem osobą zarządzającą w gospodarstwie Donaty i Pawła Mołdrzyk. Znajdujemy się w miejscowości Młynkowo, gdzie właśnie użytkujemy gleby głównie madowe, ciężkie gleby do uprawy. W tym roku mamy posiane sto czterdzieści hektarów kukurydzy, siedemdziesiąt hektarów jęczmienia, dziewięćdziesiąt hektarów pszenicy, pięćdziesiąt pszenżyta i jeszcze do tego uprawiamy <clears throat> na, na terenach ekologicznych groch i łubin. Posiadamy w tym roku jeszcze zasiane czterdzieści hektarów rzepaku. No i zobaczymy, jak to w tym roku wyjdzie. W zeszłym roku plony nam się okazały bardzo dobre, bo kukurydzę zbieraliśmy na poziomie średnim oczywiście, nie punktowym, nie miejscowym, na poziomie czternastu ton. Pszenica nam sypnęła około dziewięciu. Jęczmień zbieraliśmy dokładnie dziewięć przecinek trzy tony z hektara. No, pszenżyto trochę słabiej, bo siedem i pół tona, pół tony niespełna, ale za to rzepak się popisał, gdzie średni plon wyniósł cztery przecinek osiem tony. Głównie plony zostawiamy we własnym obiegu, gdyż szef produ- prowadzi produkcję trzody chlewnej w miejscowości Ruchocice. Tutaj na terenie Pyrnika prowadzimy produkcję zwierzęcą bydła mięsnego. Dlatego wszystkie plony, które produkujemy, prawie wszystkie plony, które produkujemy, zjadamy. Sprzedajemy tylko rzepak i częściowo pszenicę, i częściowo kukurydzę. Resztę zostaje wszystko nam w miejscu na gospodarstwie. Dzięki temu mamy obornik, gnojowicę, przez co struktura gleby się znacznie poprawia, jest bardziej pulchna, krucha. Przez wiele lat nie było dodawane do tej gleby obornika, przez co gdy wjechały tutaj ciężkie sprzęty, ciągnik pięćset konny miał trudności, żeby uciągnąć agregat głębosz o szerokości czterech metrów. Miał trudności, żeby w niektórych miejscach się uciągnąć. Dzisiaj ta struktura gleby się poprawiła dzięki temu, że stosujemy dużo nawozów naturalnych. No i niestety problem dzisiejszego rolnictwa jest nadal taki, dlatego rolnicy strajkują, gdyż no niestety nie ma produkcji zwierzęcej. Ci, co nie mają produkcji zwierzęcej, muszą swoje towary sprzedać, a ceny na dzisiaj, jak wszyscy wiemy, nie ma. Dlatego jeśli się przepuści to przez zwierzęta, cena się jakaś robi trochę inna. Zaoszczędzimy wtedy na nawozach mineralnych, gdyż wracamy z powrotem na pole z obornikiem, który też nam daje, da, daje bardzo dużo e, środków mineralnych i, i podnosi nam zawartość próchnicy w glebie. Znajdujemy się teraz na oborze, gdzie posiadamy na dzień dzisiejszy czterysta trzydzieści sztuk bydła. Głównie to jest rasa Limousin i Charolais. Karmimy to bydło na suchym żywieniu, czyli na suchym T M R-ze. Dzięki temu posiadamy bardzo dobre przyrosty, około dwóch kilogramów na dzień. Oczywiście to zależy od genetyki bydła. Jeżeli genetyka jest bardzo dobra, to i przyrosty są bardzo dobre, które sięgają nawet ponad dwóch kilogramów. Bazujemy na kupnie odsadów od innych hodowców i jeżeli trzymamy bydło na takim żywieniu, nie trzymamy go dłużej, jeżeli jak dziewięć miesięcy. dziewięć miesięcy to jest taki średni, średni czas, gdzie trzymamy bydło i sprzedajemy byki w wadze od siedemset do osiemset kilogramów. Opłacalność produkcji jest na pewno lepsza jak przy żywieniu nat-, tradycyjnym, z tego względu, że skracamy czas produkcji. Przy dzisiejszych cenach zbóż jest to bardzo opłacalna produkcja. Oczywiście na dzień dzisiejszy kosztuje, ale, ale możemy to sobie policzyć i skrócić w czasie. Jeżeli normalnie byśmy mieli hodować tego bydła, byka półtora roku, ten czas się skraca nam około siedmiu miesięcy. Więc tym zyskujemy, że, e, mamy go po prostu krócej w oborze. Dzisiaj mamy dzień szóstego maja, kończymy zasiewy kukurydzy. Testujemy w dniu dzisiejszym akurat siewnik Horscha Maestro, e, zawieszany, z tego względu, że, że jest bardziej sprytny, zwinny, a że mamy dużo klinów na naszych polach, uważam, że, że będzie bardziej nam przydatny jak siewnik ciągany. Maestro jest to siewnik nadciśnieniowy. Użytkujemy takiej zasady siewu od dwóch lat. Ta technologia pozwala, pozwala nam rozmieścić ziarno w takiej odległości, jaką chcemy uzyskać, nawet przy większej prędkości siewu, czego co nie było w stanie uzyskać wcześniejsze siewniki, na które działają na innych zasadach, tak?